Ja przede wszystkim zwróciłem uwagę na cyfryzację i dostępność, czyli dostępność poprzez cyfryzację. No mamy teraz szereg narzędzi, które nas przybliżają do lekarza, które pozwalają nie wychodząc z domu, nie tracąc i energii, i czasu i nie zużywając zasobów takich jak paliwo albo energia, korzystać z usług. Wielu lekarzy nie wymaga obecności pacjenta bezpośrednio, czasami wizyty, które są kontynuowane, też mogą odbywać się w sposób zdalny, więc myślę, że przede wszystkim e-medycyna, e-konsultacje, także e-recepta, no bo to też tutaj oszczędzamy zasoby, bo mamy wszystko w wersji cyfrowej, czyli taka głęboka cyfryzacja opieki medycznej, wydaje mi się, jest bardzo pożądana i to jest ten kierunek. Czy to jest troszeczkę tak jak z jakością? Ja pamiętam, że wydawało się, że jakość kosztuje, tylko że jeżeli jak się patrzy w perspektywie wcale niedługookresowej, nawet kilku lat, to okazuje się, że ta jakość się zwraca. Ta jakość powoduje wzrost przychodów, jeżeli komuś na tym zależy. Tak samo tutaj z zrównoważonym rozwojem. Jeżeli my inwestujemy, mądrze inwestujemy w narzędzia, tak, albo nie tylko narzędzia, ale także infrastrukturę, która nam zaoszczędzi zasoby, to w perspektywie naprawdę niewielkiego czasu, kilku lat, odczujemy poprawę, a co więcej powiem, tak jak systemem informatycznym dotychczas były zużywane tony papieru i ten system informatyczny nie był dostępny, no nie wyobraża sobie nikt teraz pracować bez systemu informatycznego, więc my bardzo szybko się przestawimy i zaczniemy, wydaje mi się, znajdziemy korzyści, z których nie będziemy chcieli zrezygnować. Mówię tutaj o medyce, o medykach, mówię o całej branży, a także o pacjentach, którzy będą z tych narzędzi korzystali. No ja jestem wielkim zwolennikiem AI i upatruję wielu szans. Przede wszystkim AI wchodzi teraz jako technologia wspomagająca opis badania. Oczywiście jest potrzebny lekarz, bo jest odpowiedzialność. To jeszcze nie jest ten moment, że AI może nam opisać badanie rezonansu tomografu, ale wydaje mi się, że tutaj ten kierunek jest najszybszy. Ale ja AI uważam, że system informatyczny, medyczny, wspierany przez AI spowoduje, że lekarz szybciej wyciągnie wnioski albo szybciej przynajmniej, nie wiem, skojarzy pewne badania pacjenta, szybciej przerobi historię choroby i szybciej da trafną diagnozę. Też nie jestem zwolennikiem, bo wiem, że tutaj środowisku może się nie spodobać, że AI za nas zdiagnozuje, bo już pacjenci wiemy, że sami już diagnozują się przez AI i znam pacjentów, którzy potrafią EKG wczytać do AI, bo to jest możliwe i AI, już ChatGPT potrafi na podstawie EKG, nie wiem czy dobrze, bo mam tutaj skrajne opinie, ale dać diagnozę EKG. Naprawdę, teraz w czacie GPT można to zrobić. Czytujemy zdjęcie, mówimy zrób to, no i on potrafi zdiagnozować nawet nam wyniki morfologii. Ale ja bym jeszcze się wstrzymał z wykorzystaniem tych technologii. Marzy mi się taki system i tutaj to trochę takie moje marzenie, Jak mamy SOR i mamy triaż, gdzie na początku ratownik rozmawia, bierze pacjenta na wywiad i pyta, ile ma lat, albo sprawdza dowód, pyta, na co jest chory, co się stało, no to może zrobić AI. Wyobrażam sobie kabinę, żeby nie absorbować kolejnego człowieka, bo tych ludzi, tych medyków jest rzeczywiście mało. Ktoś siada i rzeczywiście albo klika, albo AI go pyta i taki chat GPT AI, bo taki o tym mówimy, łatwo może, zadając proste pytania, zebrać ten podstawowy wywiad, który i tak zbiera człowiek, a podłączenie termometru, podłączenie urządzenia EKG, to już się działo w COVID-zie, te wszystkie parametry można szczytać w sposób naprawdę bezproblemowy i zebrać od pacjenta. Więc ja na razie widzę tego typu przyszłość i zachęcam, żeby ktoś w końcu zrobił tego typu kabinę, urządzenie, gdzie to przyspieszy tą kolejkę w SOR-ach, o której się mówi, a z drugiej strony wydaje mi się, da naprawdę precyzyjne informacji, tu nie ma żadnego zagrożenia, że AI coś skrzywi i tutaj i tak lekarz podejmuje decyzję. Ale AI po prostu zbierze dane i ułoży w określoną paczkę, która wejdzie do systemu informatycznego medycznego i medyk będzie już miał naprawdę podstawę do tego, albo żeby zacząć diagnozować pacjenta. Czy my część pomysłów realizujemy? No, jeżeli mówimy o dostępności, to możemy powiedzieć dostępność do opisu badań rezonansu i tomografu. Powszechny jest fakt, że tych urządzeń pojawiło się w COVID-zie bardzo, bardzo wiele i na opisy się czeka bardzo długo, więc jakby wykorzystanie narzędzi sztucznej inteligencji pozwoli szybciej opisywać te badanie i pacjent dostanie wynik po tygodniu, a nie po miesiącu albo dwóch. No my na szczęście teraz skróciliśmy ten czas i bardzo się z tego powodu cieszę, ale tych lekarzy jest za mało, urządzeń jest za dużo, a potrzeby pacjentów rosną, bo jeszcze kilka lat temu nie pamiętam, kto robił rezonans, przeważnie lekarz dotykał kolana i stwierdzał diagnozę, albo ewentualnie był USG, a teraz każdy chce diagnozować się rezonansem, bo jest to bardzo popularne, no i bardzo dobre narzędzie. I tutaj niestety nasze zasoby kadrowe nie rosną wprost proporcjonalnie do ilości sprzętu, więc tutaj AI to dostępność do wyników, co poprawi. No bo żeby rzeczywiście samo badanie niewielu da, coś powie, więc ten opis powinien być. To jest w przypadku akurat rezonansu, tomografu, opisu badań. Dostępność to jest bardzo trudny temat. Niektórzy kojarzą go, że jest za mało pieniędzy. No ja uważam, że po prostu tych pieniędzy trzeba w systemie poszukać. Gdzieś jest za mało, gdzieś jest za dużo. To też jest bardzo ważne, żeby rzeczywiście, tak jak mówiłem, zidentyfikować mapę potrzeb i także taką mapę potrzeb nie tylko w Polsce, ale także na poziomie na przykład miasta stołecznego Warszawy. Czy wszystkie oddziały, czy te oddziały są dobrze rozlokowane, czy rzeczywiście potrzeba nam 5 oddziałów takich, a jeden taki, czy nie można tych, bo to jest miasto, gdzie dojazd jest akceptowalny w każdym kierunku. To trzeba przejrzeć te zasoby i wtedy ulokować w sposób mądry na mapie potrzeb. To jest moim zdaniem zrównoważone miasto zdrowotnie, akurat Warszawa.
Ja bym połączył wyzwanie kadrowe z AI, dlatego że po prostu brakuje zasobów. Brakuje zasobów, brakuje lekarzy, brakuje pielęgniarek. W Warszawie, oczywiście w każdej części Polski jest troszeczkę inaczej, ale generalnie tak, więc no my stawiamy na młodzież, stawiamy na szkolenia, mamy bardzo wiele miejsc rezydenckich, bo chcemy szkolić w tym nowym szpitalu, młodym szpitalu swoją kadrę. Jednocześnie ta kadra, liczę, że będzie miała większą skłonność do tego, żeby z tych narzędzi korzystać i szybciej ich się uczyć. Więc tutaj oczekuję jakby efektu, czyli iloczyn młodej kadry plus AI równa się może szybsza i trafniejsza diagnoza w przyszłości. Ale to jest oczywiście proces kilkuletni co najmniej. Nie myślę, że nie przewiduję, że dwudziestoletni, bo ta kadra w kilka lat się wyszkoli, a AI się bardzo szybko rozwija, więc ja bym pomnożył zasoby kadrowe razy AI i wtedy wydaje mi się wyjdzie jakieś rozwiązanie na te bolączki, które mamy w chwili obecnej.